Prawda, którą większość mężczyzn ignoruje. Kobieta nie pragnie tego, kto za nią biega. Pragnie tego, kto ma siłę odejść. To nie jest cynizm, to natura ludzka w swojej najczystszej formie. Oto paradoks, który niszczy przeciętnych mężczyzn. Im bardziej się starasz, im więcej uwagi dajesz, tym mniej wartościowy stajesz się w jej oczach. Dlaczego mężczyzna, który wydaje się obojętny, budzi największe pragnienie? Dlaczego dystans tworzy pożądanie silniejsze niż bliskość? Do końca tego materiału poznasz pierwszy filar żelaznego umysłu – prawo niedoboru. Zrozumiesz, dlaczego twoja dostępność jest twoim wrogiem, a kontrola nad własnymi reakcjami twoją największą bronią. Przyroda nie toleruje słabości. W świecie zwierząt samiec, który desperacko zabiegał o uwagę samicy, zostaje odrzucony. Nie dlatego, że jest brzydki czy słaby, ale dlatego, że jego zachowanie sygnalizuje niską wartość. Ty robisz to samo, gdy gonisz kobietę wiadomościami, gdy zmieniasz swoje plany dla jej zachcianek, gdy błagasz o jej czas. Wysyłasz sygnał: jestem dostępny, bo nie mam nic lepszego do roboty. Kobieta odczytuje to instynktownie. Jej umysł, wykształcony przez tysiące lat ewolucji, interpretuje twoją desperację jako oznakę niskiej wartości społecznej. Jeśli nie masz innych opcji, jeśli twoje życie kręci się wokół niej, znaczy, że inni cię nie chcą. Mężczyzna żelaznego umysłu rozumie mechanizm niedoboru, wie, że wartość powstaje przez ograniczoną dostępność. Diament jest cenny nie dlatego, że jest piękny, ale dlatego, że jest rzadki. Wyobraź sobie scenariusz. Dzwoni do ciebie wieczorem, chce się spotkać spontanicznie. Przeciętny mężczyzna natychmiast anuluje swoje plany, biegnie do niej jak pies na zawołanie. Myśli, że pokazuje zaangażowanie? Mężczyzna żelaznego umysłu odpowiada spokojnie, brzmi interesująco. Mam wolne jutro wieczorem o dwudziestej. Nie tłumaczy się, nie przeprasza, nie zmienia swoich priorytetów, szanuje swój czas, więc i ona zaczyna go szanować. Twoje emocje to twoja słabość lub twoja siła, w zależności od tego, kto nimi kontroluje. Gdy ona kontroluje twoje emocje, kontroluje ciebie. Gdy ty kontrolujesz swoje emocje, kontrolujesz dynamikę relacji. Przeciętny mężczyzna jest jak korek na wodzie, podrzucany każdym jej nastrojem, każdą zmianą zachowania. Gdy jest miła, on unosi się w chmurach. Gdy jest chłodna, wpada w panikę i desperację. Ta niestabilność emocjonalna jest odpychająca. Kobieta instynktownie szuka stabilności, mężczyzny, który pozostaje niewzruszony niezależnie od burzy wokół niego.
To nie oznacza bycia zimnym kamieniem. To oznacza bycie skałą, stałą, niezawodną, niewzruszoną przez przychodzące i odchodzące fale. Kontrola emocjonalna to nie tłumienie uczuć, to zdolność do wybierania reakcji zamiast bycia przez nie kontrolowanym. Gdy cię prowokuje, ty obserwujesz. Gdy próbuje wywołać zazdrość, ty pozostajesz spokojny. Gdy testuje twoje granice, ty je utrzymujesz z żelazną konsekwencją. Wyobraź sobie, wraca do domu późno, bez wyjaśnienia. Przeciętny mężczyzna zaczyna przesłuchanie, oskarża, błaga o wyjaśnienia. Jego reakcja pokazuje, że stracił kontrolę nad sobą. Mężczyzna żelaznego umysłu zauważa, ocenia, ale nie reaguje emocjonalnie. Jeśli jej zachowanie nie odpowiada jego standardom, podejmuje decyzję jasną, spokojną, ostateczną. Nie walczy o wyjaśnienia, bo jego wartość nie zależy od jej poczynań. Twoja największa atrakcyjność leży w tym, kim jesteś bez niej, nie w tym, jak bardzo jej potrzebujesz. Mężczyzna, który buduje swoją tożsamość wokół kobiety, staje się jej cieniem, a cienie nie budzą pożądania. Kobieta pragnie dołączyć do życia, które już jest interesujące, a nie stać się jego jedynym sensem. Gdy twoje szczęście zależy od jej nastroju, gdy twoje plany kręcą się wokół jej harmonogramu, stajesz się przewidywalny i nudny. Niezależność to nie egoizm, to samowystarczalność. To oznacza posiadanie własnych celów, pasji, przyjaciół i ambicji. To oznacza, że twoje życie ma wartość niezależnie od tego, czy ona w nim uczestniczy. Przeciętny mężczyzna rezygnuje z treningów, żeby spędzić z nią więcej czasu. Mężczyzna żelaznego umysłu zaprasza ją, by dołączyła do jego świata, ale nie zmienia go dla niej. Jego konsekwencja w dążeniu do własnych celów budzi w niej szacunek i pragnienie bycia częścią tego, co buduje. Ta niezależność tworzy naturalny dystans, przestrzeń, w której może tęsknić. Nie możesz być powietrzem, które oddycha codziennie. Musisz być szczytową górą, której zdobycie wymaga wysiłku. Czas przestać być mężczyzną, który błaga o uwagę. Czas stać się mężczyzną, którego uwaga ma wartość. Żelazny umysł to nie teoria, to praktyka, codzienne ćwiczenie samokontroli i konsekwencji. Jeśli jesteś gotowy budować prawdziwą siłę charakteru, jeśli chcesz dołączyć do mężczyzn, którzy rozumieją prawdziwe zasady ludzkiej natury, zostań z nami. W kolejnej części odkryjesz pozostałe filary, które oddzielają przeciętnych od niezłomnych. Czas to broń w rękach mądrego mężczyzny. Przeciętny mężczyzna traktuje każdą chwilę nieobecności jako porażkę, każdą ciszę jako odrzucenie. Mężczyzna żelaznego umysłu rozumie, że cierpliwość nie jest biernością, to strategiczne działanie.
W naturze najskuteczniejsi drapieżnicy nie gonią swojej zdobyczy desperacko. Czekają, obserwują, wybierają odpowiedni moment. Twoja niecierpliwość jest sygnałem słabości, twoja zdolność do czekania jest dowodem siły. Gdy nie odpisuje na wiadomości przez kilka godzin, przeciętny mężczyzna wysyła kolejne. Wszystko w porządku? Może źle odebrałaś moją wiadomość? Przepraszam, jeśli coś nie tak powiedziałem. Każda kolejna wiadomość obniża jego wartość wykładniczo. Mężczyzna żelaznego umysłu wysyła jedną wiadomość i czeka. Jeśli nie odpowiada, nie błaga o wyjaśnienia. Zna swoją wartość i wie, że jeśli ona jej nie dostrzega, problem leży po jej stronie, nie po jego. Jego życie nie zatrzymuje się w oczekiwaniu na jej odpowiedź. Ta strategiczna cierpliwość tworzy przestrzeń dla jej tęsknoty. Gdy nie jesteś dostępny natychmiast, stajesz się bardziej interesujący. Gdy nie reagujesz na każdy jej kaprys, zmuszasz ją do większego wysiłku. Wyobraź sobie, planujecie spotkanie, a ona w ostatniej chwili odwołuje z banalnym wymówką. Przeciętny mężczyzna natychmiast proponuje alternatywę, zmienia swoje plany, dostosowuje się do jej zachcianek. Pokazuje, że jego czas nie ma wartości. Mężczyzna żelaznego umysłu odpowiada krótko: rozumiem, może innym razem. I rzeczywiście zajmuje się innymi rzeczami. Nie karze, nie obraża się, ale też nie biega z kolejnymi propozycjami. Jego reakcja pokazuje, że szanuje siebie wystarczająco, by nie błagać o czyją uwagę. Twoje granice definiują twoją wartość. Mężczyzna bez granic to mężczyzna bez szacunku, ani dla siebie, ani od innych. Każda granica, którą pozwolisz przekroczyć bez konsekwencji, przestaje istnieć. Kobieta testuje twoje granice nie z złośliwości, ale z instynktu. Jej podświadomość musi wiedzieć, z kim ma do czynienia, z mężczyzną, który stoi za swoimi słowami, czy z kimś, kto ustąpi pod presją. Te testy to nie atak na ciebie, to próba zrozumienia twojej prawdziwej natury. Przeciętny mężczyzna ustanawia granice słowami, ale łamie je czynami. Mówi, nie toleruje braku szacunku, ale gdy ona go obraża, tłumaczy jej zachowanie stresem. Mówi, cenię punktualność, ale gdy spóźnia się po raz dziesiąty, udaje, że to nie ma znaczenia. Mężczyzna żelaznego umysłu ustanawia mniej granic, ale każda jest niewzruszona jak fundament. Nie grozi, nie ostrzega wielokrotnie. Komunikuje raz, jasno i spokojnie. Jeśli granica zostanie przekroczona, reaguje konsekwentnie, bez histerii, bez dramatu, ale z absolutną determinacją. Wyobraź sobie scenariusz. Umawiacie się na spotkanie o dwudziestej.
Ona spóźnia się pół godziny bez słowa wyjaśnienia po raz trzeci w tym miesiącu. Przeciętny mężczyzna czeka, a gdy w końcu się pojawia, pretenduje, że nic się nie stało, bo nie chce robić sceny. Mężczyzna żelaznego umysłu wychodzi po piętnastu minutach. Nie w złości, nie w geście kary, po prostu dlatego, że jego czas ma wartość. Gdy później się skontaktuje, wyjaśni spokojnie. Punktualność to dla mnie podstawa szacunku. Jeśli nie możesz jej dotrzymać, zrozumiem. Prawdziwa siła nie krzyczy, nie zagraża, nie demonstruje. Prawdziwa siła jest spokojna, konsekwentna i niewzruszona. Kobieta rozpoznaje ją instynktownie, tak jak rozpoznaje słabość ukrytą za maską agresji. Wielu mężczyzn myli twardość z brutalnością, pewność siebie z arogancją. Myślą, że muszą podnosić głos, żeby być wysłuchanymi, że muszą dominować, żeby być szanowanymi. To oznaki słabości, nie siły. Mężczyzna żelaznego umysłu wie, że najsilniejsi są najspokojniejsi. Jego pewność siebie nie potrzebuje zewnętrznego potwierdzenia. Nie musi udowadniać swojej wartości, bo ją zna. Nie musi walczyć o szacunek, bo go buduje codziennymi działaniami. Ta autentyczna siła manifestuje się w sposobie, w jaki podejmuje decyzje, bez wahania, ale z rozwagą. W sposobie, w jaki traktuje konflikt, nie unika go, ale nie szuka. W sposobie, w jaki komunikuje się, jasno, bezpośrednio, bez agresji. Gdy kobieta próbuje go sprowokować do reakcji emocjonalnej, on pozostaje niewzruszony. Gdy próbuje manipulować jego poczuciem winy, on uznaje jej prawo do własnych emocji, ale nie czuje się za nie odpowiedzialny. Jego siła leży w tym, że nie można go zmusić do reakcji, której nie wybiera. Część druga. Czwarty filar. Prawo strategicznej cierpliwości. Czas to broń w rękach mądrego mężczyzny. Przeciętny mężczyzna traktuje każdą chwilę nieobecności jako porażkę, każdą ciszę jako odrzucenie. Mężczyzna żelaznego umysłu rozumie, że cierpliwość nie jest biernością, to strategiczne działanie. W naturze najskuteczniejsi drapieżnicy nie gonią swojej zdobyczy desperacko. Czekają, obserwują, wybierają odpowiedni moment. Twoja niecierpliwość jest sygnałem słabości. Twoja zdolność do czekania jest dowodem siły. Gdy nie odpisuje na wiadomości przez kilka godzin, przeciętny mężczyzna wysyła kolejne. Wszystko w porządku? Może źle odebrałaś moją wiadomość. Przepraszam, jeśli coś nie tak powiedziałem.
Każda kolejna wiadomość obniża jego wartość wykładniczo. Mężczyzna żelaznego umysłu wysyła jedną wiadomość i czeka. Jeśli nie odpowiada, nie błaga o wyjaśnienia. Zna swoją wartość i wie, że jeśli ona jej nie dostrzega, problem leży po jej stronie, nie po jego. Jego życie nie zatrzymuje się w oczekiwaniu na jej odpowiedź. Ta strategiczna cierpliwość tworzy przestrzeń dla jej tęsknoty. Gdy nie jesteś dostępny natychmiast, stajesz się bardziej interesujący. Gdy nie reagujesz na każdy jej kaprys, zmuszasz ją do większego wysiłku. Wyobraź sobie, planujecie spotkanie, a ona w ostatniej chwili odwołuje z banalnym wymówką. Przeciętny mężczyzna natychmiast proponuje alternatywę, zmienia swoje plany, dostosowuje się do jej zachcianek. Pokazuje, że jego czas nie ma wartości. Mężczyzna żelaznego umysłu odpowiada krótko: rozumiem, może innym razem. I rzeczywiście zajmuje się innymi rzeczami. Nie karze, nie obraża się, ale też nie biega z kolejnymi propozycjami. Jego reakcja pokazuje, że szanuje siebie wystarczająco, by nie błagać o czyją uwagę. Piąty filar. Prawo konsekwentnych granic. Twoje granice definiują twoją wartość. Mężczyzna bez granic to mężczyzna bez szacunku. Ani dla siebie, ani od innych. Każda granica, którą pozwolisz przekroczyć bez konsekwencji, przestaje istnieć. Kobieta testuje twoje granice nie z złośliwości, ale z instynktu. Jej podświadomość musi wiedzieć, z kim ma do czynienia, z mężczyzną, który stoi za swoimi słowami, czy z kimś, kto ustąpi pod presją. Te testy to nie atak na ciebie, to próba zrozumienia twojej prawdziwej natury. Przeciętny mężczyzna ustanawia granice słowami, ale łamie je czynami. Mówi, nie toleruje braku szacunku, ale gdy ona go obraża, tłumaczy jej zachowanie stresem. Mówi, cenię punktualność, ale gdy spóźnia się po raz dziesiąty, udaje, że to nie ma znaczenia. Mężczyzna żelaznego umysłu ustanawia mniej granic, ale każda jest niewzruszona jak fundament. Nie grozi, nie ostrzega wielokrotnie. Komunikuje raz, jasno i spokojnie. Jeśli granica zostanie przekroczona, reaguje konsekwentnie, bez histerii, bez dramatu, ale z absolutną determinacją. Wyobraź sobie scenariusz. Umawiacie się na spotkanie o dwudziestej. Ona spóźnia się pół godziny bez słowa wyjaśnienia po raz trzeci w tym miesiącu. Przeciętny mężczyzna czeka, a gdy w końcu się pojawia, pretenduje, że nic się nie stało, bo nie chce robić sceny.
Mężczyzna żelaznego umysłu wychodzi po piętnastu minutach. Nie w złości, nie w geście kary. Po prostu dlatego, że jego czas ma wartość. Gdy później się skontaktuje, wyjaśni spokojnie. Punktualność to dla mnie podstawa szacunku. Jeśli nie możesz jej dotrzymać, zrozumiem. Szósty filar. Prawo autentycznej siły. Prawdziwa siła nie krzyczy, nie zagraża, nie demonstruje. Prawdziwa siła jest spokojna, konsekwentna i niewzruszona. Kobieta rozpoznaje ją instynktownie, tak jak rozpoznaje słabość ukrytą za maską agresji. Wielu mężczyzn myli twardość z brutalnością, pewność siebie z arogancją. Myślą, że muszą podnosić głos, żeby być wysłuchanymi, że muszą dominować, żeby być szanowanymi. To oznaki słabości, nie siły. Mężczyzna żelaznego umysłu wie, że najsilniejsi są najspokojniejsi. Jego pewność siebie nie potrzebuje zewnętrznego potwierdzenia. Nie musi udowadniać swojej wartości, bo ją zna. Nie musi walczyć o szacunek, bo go buduje codziennymi działaniami. Ta autentyczna siła manifestuje się w sposobie, w jaki podejmuje decyzje. Bez wahania, ale z rozwagą. W sposobie, w jaki traktuje konflikt, nie unika go, ale nie szuka. W sposobie, w jaki komunikuje się, jasno, bezpośrednio, bez agresji. Gdy kobieta próbuje go sprowokować do reakcji emocjonalnej, on pozostaje niewzruszony. Gdy próbuje manipulować jego poczuciem winy, on uznaje jej prawo do własnych emocji, ale nie czuje się za nie odpowiedzialny. Jego siła leży w tym, że nie można go zmusić do reakcji, której nie wybiera. Transformacja człowieka żelaznego umysłu. Widzisz teraz pełny obraz. Sześć filarów nie to oddzielne techniki, to architektura nowego charakteru. Prawo niedoboru uczy cię wartości własnego czasu. Prawo kontroli emocjonalnej daje ci władzę nad własnymi reakcjami. Prawo niezależności buduje fundament samowystarczalności. Prawo strategicznej cierpliwości rozwija twoją mądrość. Prawo konsekwentnych granic definiuje twoją wartość. Prawo autentycznej siły czyni cię niewzruszonym. Mężczyzna, którym się staniesz, nie będzie już reaktywny. Będziesz jak skała w środku burzy. Wszystko wokół może się zmieniać, ale ty pozostajesz stabilny. Twoja wartość nie będzie już zależała od jej nastroju, twoje szczęście, od jej decyzji, twoja pewność siebie, od jej aprobaty. Przestaniesz gonić, bo zrozumiesz, że to, co ma prawdziwą wartość, przyciąga samo z siebie. Przestaniesz błagać o szacunek, bo będziesz go budować każdego dnia swoimi wyborami. Przestaniesz się bać odrzucenia, bo będziesz wiedział, że twoja wartość nie zależy od opinii innych.
Kobieta, która kiedyś cię ignorowała, zacznie zauważać twoją obecność. Ta, która brała cię za pewnik, zacznie doceniać twój czas. Ta, która testowała twoje granice, zacznie je szanować, ale co najważniejsze, ty przestaniesz potrzebować jej walidacji, żeby czuć się wartościowym mężczyzną. Żelazny umysł nie szuka aprobaty. Buduje szacunek poprzez niezłomność charakteru.